Ze spaloną twarzą wśród płomieni i otoczony gigantycznymi falami, dziewięćdziesięcioczteroletni latarnik desperacko walczył z ogniem, ignorując potworny ból rozżarzonego metalu. W końcu musiał ratować się, skacząc do lodowatego morza. Przeżył starcie z dwoma żywiołami, ale nie zdołał przekonać lekarzy, że umiera. W tym filmie opowiem osiem historii o najbardziej pechowych śmierciach w dziejach. Zalecamy ostrożność widzom. Rano szóstego lipca dwa tysiące trzynastego roku samolot rejsowy dwieście czternaście z Seulu do San Francisco podchodził do lądowania. Szesnastoletnie przyjaciółki Ye Meng Yuan i Wang Linjia cieszyły się na obóz letni po długim locie nad Pacyfikiem. Ale gdy dziób maszyny był tuż nad ziemią, wszystko się zmieniło. Zaledwie kilka metrów od pasa Boeing uderzył w betonowy falochron. Kadłub został rozerwany, ogon uderzył w pas, a maszyna wykonała obrót w powietrzu. Podwozie, silniki i reszta samolotu rozpadły się na setki metrów. Nad wrakiem pojawiła się ogromna kula ognia, a potem gęsty czarny dym pochłonął resztki kadłuba. Suwnice awaryjne zadziałały natychmiast i pasażerowie zaczęli uciekać z wraku, ci, którzy zdołali. Na pokładzie było trzysta siedem osób. Część utknęła w płonącym wraku, inni zostali uwięzieni w ogniu. Wszystkie służby ratunkowe ruszyły na miejsce. Strażacy i policjanci zdołali wyciągnąć pięć osób, ryzykując własne życie. Jedna stewardesa niosła dziecko na plecach. Ale gdy pomagano rannym, ratownicy odebrali przerażające zgłoszenie.
The ground.
Were you on the plane, ma'am?
Yes, I was on the plane.
sześćset metrów dalej, w oderwanej tylnej części samolotu, również byli pasażerowie. Ci mniej ranni próbowali ratować innych i błagali o pomoc.
We've been on the ground, I don't know, twenty minutes, a half hour. There are people laying on the tarmac with critical injuries, head injuries. We're almost losing a woman here. We're trying to keep her alive.
Jednak chińskich dziewczyn tam nie było. Ciało Wang Linji znaleziono na pasie startowym. Zginęła na miejscu. Los jej przyjaciółki był jeszcze bardziej tragiczny. Ye Meng Yuan też została wyrzucona z samolotu, ale przeżyła. Leżała nieruchomo na ziemi, aż dwukrotnie przejechał ją pojazd ratowniczy. Co gorsza, strażacy wiedzieli, że tam jest i ostrzegali kierowców.
There's a body right there, right in front of you.
Prawda wyszła na jaw dopiero po sekcji zwłok i analizie nagrań z miejsca katastrofy. W sumie zginęły trzy osoby, ale to śmierć z rąk, a raczej kół ratowników najbardziej wstrząsnęła opinią publiczną. Do dziś nie wiadomo, jak mogło dojść do tak bezsensownego zgonu. Niestety podobne absurdalne tragedie się zdarzają.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Nowym Orleanie ratownicy świętowali lato bez żadnego utonięcia. Na imprezie było dwieście osób, z czego połowa to zawodowi ratownicy, a przy basenie czuwała jeszcze czwórka z nich. Mimo to, gdy zabawa się skończyła, w wodzie znaleziono ciało. Trzydziestojednoletni Jerome Moody był w ubraniu i w ogóle nie pływał z resztą gości. Sekcja potwierdziła utonięcie. Czasem jednak próba ratunku kończy się tragedią dla samego bohatera. Tak właśnie stało się z młodym Amerykaninem, który wskoczył prosto do piekła. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku dwaj przyjaciele, David i Ronald, oraz ich pies Musi zwiedzali tereny geotermalne w Yellowstone. Po zostawieniu auta ruszyli pieszo w stronę gorących źródeł, zostawiając psa przy samochodzie. Po kilkuset metrach usłyszeli przeraźliwy skowyt. Musi uciekł i wskoczył do gorącego źródła, basenu Celestine, o którym pewnie nic nie wiedzieli. David rzucił się do wody, by go ratować. Turyści krzyczeli, by tego nie robił. Ale on wskoczył. Po chwili wypłynął. I było jasne, że stało się coś strasznego. Zrezygnował z ratowania psa, wykonał kilka chaotycznych ruchów i zaczął tonąć. Ronald rzucił się do wody, ale natychmiast poczuł, jak woda pali mu nogi. To, co wydarzyło się z Davidem na brzegu, trudno opisać. Oczy miał całe białe, włosy wypadały same, a skóra schodziła razem z ubraniem. Miał poparzenia trzeciego stopnia na całym ciele. Dosłownie został ugotowany żywcem. Średnia temperatura wody w basenie Celestine to osiemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza, ale może być wyższa. Na wysokości dwa tysiące czterysta metrów nad poziomem morza woda wrze już przy dziewięćdziesięciu dwóch stopniach Celsjusza. David Kirwan miał dwadzieścia cztery lata. Cierpiał całą noc i zmarł następnego ranka. Może nie wiedział, jak gorąca jest ta woda. Może nie pomyślał, jak wpłynie na jego ciało. A może po prostu kierował się sercem i zapłacił za odwagę najwyższą cenę. Ale jeśli niektóre zwierzęta ludzie próbują ratować, to inne zjadają. I bywa, że te drugie potrafią się zemścić nawet po śmierci. Latem dwa tysiące czternastego roku w chińskim mieście Foshan szef kuchni Peng Fan przyjął zamówienie na rzadki przysmak. Głównym składnikiem była kobra. Przyrządzenie dania z jadowitego węża wymaga doświadczenia, podobnie jak w przypadku ryby fugu. Po dwudziestu minutach kucharz skończył, wydał danie i zaczął sprzątać. Wśród odpadków leżała głowa kobry. Gdy Peng ją podniósł, martwy gad otworzył pysk i ukąsił go w rękę, wstrzykując śmiertelny jad. Jad powoduje ból, obrzęk, paraliż, a potem uduszenie. W restauracji wybuchł chaos. Po chwili lekarze wynosili z kuchni ciało.
Peng zmarł, zanim dotarła karetka. Eksperci tłumaczą, że nawet po odcięciu głowy ciało węża może reagować odruchowo przez około pół godziny. Ta tragedia wyglądała jak zemsta zabitego zwierzęcia. Ale jeszcze ciekawsza historia dotyczy Michaela Andersona Sloana, skazańca, którego los może skłonić do pytania, czy sprawiedliwość kosmiczna naprawdę istnieje. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w Karolinie Południowej przed sądem stanął dwudziestodwuletni mężczyzna. Michael Anderson Sloan był już na warunkowym zwolnieniu za napad z bronią, a teraz oskarżono go o morderstwo i gwałt. Został uznany za winnego i skazany na krzesło elektryczne. Jednak dwa lata później wyrok zamieniono na dożywocie. Sloan spędził sześć lat w więzieniu, aż znów trafił na nagłówki. Tym razem trudno to opisać. Oceńcie sami. Siedząc nago na metalowej toalecie, próbował naprawić słuchawki podłączone do telewizora. W pewnym momencie przegryzł przewód i został porażony prądem. Koroner stwierdził ciężkie oparzenia jamy ustnej, a śmierć uznano za wypadek. Do dziś jednak krążą pytania, czy więźniowie w ogóle mogli mieć słuchawki i czy naprawdę mogły zabić zdrowego człowieka? A może to po prostu karma? A skoro o tym mowa, co takiego mógł zrobić ukraiński student, by eksplodowała mu twarz? Zimą dwa tysiące dziewiątego roku w Konotopie Wołodymyr Lychonos odpoczywał w pokoju. Nagle jego rodzina usłyszała eksplozję. Wbiegli do środka i zamarli. Wołodymyr siedział przy komputerze, a jego twarz była kompletnie zmasakrowana. Wezwano karetkę, ale chłopak zmarł po kilku minutach. Policja znalazła na jego biurku białe kryształki i foliowy woreczek. Jeden proszek był nieszkodliwy. To był kwasek cytrynowy. Drugi wybuchowy. Wołodymyr uwielbiał gumę do żucia i maczał ją w kwasku, by wzmocnić smak. Był też studentem chemii, więc pewnie planował jakieś eksperymenty, ale pomylił proszki. Nieświadomie stworzył wybuchową gumę. Substancja zareagowała ze śliną, a przy ugryzieniu eksplodowała. Eksperci ocenili, że była czterokrotnie silniejsza niż trotyl. Ciało człowieka nie jest w stanie przetrwać takich procesów. Wołodymyr nie miał szans, tak samo jak David Kirwan w gorącej wodzie, czy Peng Fan po ugryzieniu kobry. Ale najbardziej niewiarygodną historię zostawiłem na koniec. To opowieść o człowieku, który dosłownie był martwy w środku, ale walczył jak bohater.
Na początku grudnia tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku, czternaście i pół kilometra od wybrzeży Wielkiej Brytanii, dziewięćdziesięcioczteroletni Henry Hall był w pracy. Na tak małej skalistej wysepce mieściła się tylko latarnia morska i to właśnie nią się opiekował. W nocy drugiego grudnia w wieży wybuchł pożar. Hall próbował sam go ugasić, potem dołączyło dwóch innych latarników. W pewnym momencie, gdy spojrzał w górę, z dachu spadł na niego stopiony ołów. Metal poparzył mu głowę, twarz, szyję i klatkę piersiową. Mimo to Henry dalej pomagał kolegom. Gdy ogień wymknął się spod kontroli, cała trójka schroniła się w skalnej grocie. Rano zauważyła ich załoga przepływającej łodzi. Morze było wzburzone, więc ratowano ich na linie, ciągnąc przez lodowatą wodę. Trafili do szpitala. Hall, ledwo żywy, wyszeptał lekarzowi, że połknął stopiony ołów. Chirurg nie uwierzył, sądził, że to niemożliwe. Hall jednak był przytomny, a jego stan się poprawiał. Aż do szóstego dnia. Wtedy dostał drgawek zimnych potów i zmarł. Podczas autopsji lekarz znalazł w jego żołądku kawał metalu ważący dwieście osiem gramów. Ołów wypalił mu wnętrzności. Mimo to Hall żył jeszcze pięć dni, próbując przekonać lekarza, że naprawdę umiera. A przecież większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że pewne chwile mogą być ich ostatnimi. Pięćdziesięcioletni Alex Mitchell z Norfolk wrócił z pracy na lunch i nie miał pojęcia, że stanie się bohaterem jednej z największych zagadek medycznych świata. Włączył swój ulubiony program komediowy The Goodies i śmiał się nieprzerwanie przez pół godziny, aż nagle zmarł. Lekarze nie potrafili ustalić przyczyny, a nagłówki gazet brzmiały „śmierć ze śmiechu”. Jego żona napisała później list do twórców programu, dziękując za to, że ostatnie chwile jej męża były tak radosne. Dopiero w dwa tysiące dwunastym roku pojawiło się wyjaśnienie tej tajemniczej śmierci. Wnuczka Mitchella doznała nagłego zatrzymania krążenia i zdiagnozowano u niej zespół długiego Q T, chorobę, która zaburza rytm serca w czasie silnych emocji, strachu lub niekontrolowanego śmiechu. Lekarze uznali, że to schorzenie dziedziczne i prawdopodobnie to ono zabiło Alexa Mitchella. Lubię wierzyć, że był dobrym człowiekiem i dlatego odszedł nie w bólu, lecz ze śmiechem na ustach. Jeśli po obejrzeniu tego filmu zaczynasz wierzyć w karmę, przeznaczenie albo boską opatrzność, nie bój się, bo jeśli takie siły istnieją, działają w obie strony. Przekonaj się sam. Obejrzyj film o ludziach, którzy oszukali śmierć w najbardziej beznadziejnych sytuacjach.